Zespół Szkół w Biskupcu to szkoła z historią, ale i z sukcesami. Kształcimy w trzech kierunkach: w liceum ogólnokształcącym, technikum, trzy zawody: technik ekonomista, technik informatyk i technik źródeł energii odnawialnej. Oczywiście mamy także szkołę branżową pierwszego stopnia, ale to także szkoła dla dorosłych, dla tych, którzy kiedyś nie mieli czasu na naukę, a w tej chwili sobie o niej przypomnieli. Kształcimy także w systemie zaocznym, sobotnio-niedzielnym w liceum dla dorosłych. Szkoła to nie tylko miejsce, w której siedzimy po czterdzieści pięć minut w ławkach i zdobywamy wiedzę, ale szkoła staje się takim miejscem, w którym młodzież może spełniać swoje wszelkiego typu zainteresowania. To wolontariusze, to także kółka sportowe, to także kółka przedmiotowe.
Jedna z tych najlepszych według mnie to na pewno jest Przygarnij psiaka i kociaka, gdzie uczniowie z własnej inicjatywy pomagają zwierzętom i pokazują, że mają te serce i nie zwracają uwagi tylko i wyłącznie na siebie.
Współpracujemy ze szkołami, tutaj jedną ze szkół jest szkoła w Bramsze, gimnazjum w Bramsze. W tej chwili realizowany jest projekt, który porusza bardzo trudne elementy historii naszej, wspólnej historii tych właśnie terenów. Efektem tej współpracy, tego projektu będzie przygotowanie wystawy, która pokaże, że ta trudna historia jednak dzisiaj nie musi koniecznie tak wyglądać. W przypadku szkoły branżowej nasza młodzież kształci się w bardzo wielu zawodach. Jest to możliwe dzięki dobrej współpracy z lokalnymi pracodawcami. Kształcimy w takich zawodach, o których czasami ktoś by pomyślał, że one już nie istnieją, a jednak są. Nasza szkoła to także przyszłość. Idziemy w dwudziesty pierwszy wiek. Hala gimnastyczna, która za chwilę będzie elementem tej szkoły, będzie możliwością rozwoju zainteresowań także nie tylko sportowych, ale możliwością rozwoju wszelkich uroczystości, jakie odbywają się na terenie szkoły.
Tak to w życiu jest, że jak człowiek nie spróbuje, to się nie przekona. Przyjdźcie do nas, sprawdźcie, a będziecie zadowoleni.
W szkołach powiatu olsztyńskiego stawiamy na nowoczesność, wysoki poziom kształcenia, dostosowanie kierunków nauki do rynku pracy. Szkoły powiatu olsztyńskiego to dobrze wyposażone pracownie, praktyki w dobrych zakładach pracy. Tutaj naprawdę warto się uczyć i zdobywać zawód. Zapraszam.